Lecimy. Proszę Państwa, ja dzisiaj będę kontynuował omawianie książki Anglik tatarskiego chana i tak jak ostatnio będziemy się skupiać na takich największych herezjach, które są tutaj zawarte. Ta książka jest solidnie udokumentowana. Autor się powołuje na teksty źródłowe perskie, arabskie, zachodnioeuropejskie, na zbiory listów Wielkiego Chana do dworów europejskich i odpowiedzi dworów europejskich na listy Wielkiego Chana, więc trudno uznać, że on nie ma racji. Natomiast no, w naszym prymitywnym rozumieniu ten fragment historii, czyli najazd mongolski na Europę, ciągle jest rozumiany źle albo w ogóle nie jest rozumiany, a już teraz wchodzimy w taki etap, że a proszę pana, po co to rozumieć? No, popatrzcie na Chińczyków, a potem z, może się zastanówcie, po co to rozumieć. No ale każdy może robić, co mu się podoba i zajmować się tym, co chce. Moja propozycja jest taka, żeby przeczytać tę książkę. Proszę Państwa, tak jak ostatnio tutaj zaprezentuję fragment, czyli przeczytam jeden z rozdziałów. Mam nadzieję, że, że w jakiś taki składny i przyzwoity sposób mi to wyjdzie. Spór między Wenecją a Genuą. Priorytety handlowe, które popchnęły włoskie republiki miejskie do poszukiwań nowych stref wpływów w Europie Południowo-Wschodniej, pomogły również scementować współpracę mongolsko-wenecką. Zakres tej kooperacji był bardzo szeroki, a jego strategiczne potrzeby miały duży wpływ na mongolskie działania wojskowe w latach, gdy Anglik piastował urząd osobistego wysłannika Batuchana, przygotowującego inwazję Europy. Dynamika, z jaką Wenecja i do pewnego momentu Genua realizowały swoje ambicje ze szkodą dla reszty Europy, zasługuje na szczególną uwagę. Rzuca ona bowiem światło na czynniki ekonomiczne i polityczne, które musiały istotnie wpłynąć na dyplomację Anglika. Przez cały trzynasty wiek dwoma filarami weneckiej polityki było zdobywanie koncesji handlowych i jednoczesne wykluczanie włoskich rywali z udziału w nowych rynkach. Dożowie, dążąc do swoich celów, działali całkowicie bez skrupułów. W trakcie czwartej krucjaty Wenecja zobowiązała się przetransportować do Ziemi Świętej i wyżywić przez rok dziewięć tysięcy rycerzy, dwa tysiące piechurów w zamian za osiemdziesiąt pięć tysięcy marek w srebrze i połowę zdobyczy. Gdy środki nie zostały dostarczone na, na czas, wenecka flota odmówiła wypłynięcia. Doża Dandolo zaoferował jednak krzyżowcom pewien układ. Opłatę można by odroczyć, jeśli zgodziliby się oni zająć dla Wenecji węgierski port, port nad Adriatykiem Zarę.
Po zajęciu Zary Doża Dandolo przekonał następnie krzyżowców, że powinni wyruszyć na Konstantynopol, najbogatsze miasto świata chrześcijańskiego, zamiast do Ziemi Świętej, gdzie mieli walczyć z niewiernymi. W tysiąc dwieście czwartym roku armie krzyżowe zdobyły Konstantynopol i doszczętnie go złupiły, zadając tym samym śmiertelny cios Imperium Bizantyjskiemu, które było ostatnią barierą przeciw rosnącej potędze Turków seldżuckich w Azji Mniejszej. Pod przewodnictwem weneckim frankijscy krzyżowcy utworzyli Królestwo Łacińskie, które wkrótce stało się podstawą rozrastającego się imperium kolonialnego Republiki. Ja tylko, proszę Państwa, mała dygresja w tym miejscu. Ciągle jeszcze na Allegro jest dostępna bardzo dobra książka napisana przez rosyjskiego, radzieckiego uczonego komunistycznego, ale to nie ma żadnego znaczenia. Weneckie Imperium Kolonialne. Ja Państwu radzę tę książkę przeczytać, jak również wszystko, co dotyczy Wenecji i jest grubsze niż trzysta stron, bo te cieńsze rzeczy nie, nie nadają się po prostu, to są jakieś popłuczyny. To weneckie Imperium Kolonialne kosztuje tam parę złotych i lepiej sobie kupić, póki jeszcze jest, bo potem może się okazać, że już nie ma, albo ktoś pościągał, albo coś. To są tak fascynujące rzeczy i tak nowoczesne, tak korespondujące ze światem współczesnym, że aż po prostu dech zapiera. No dobrze, ale kontynuujmy. Pod rządami nowego doży, Cianiego, Wenecja weszła w erę swojej największej chwały. Pomimo tego, że nowemu przywódcy nie udało się w przeciwieństwie do jego poprzednika wykorzystać do imperialnych celów republiki całej krucjaty, zdołał on jednak zapewnić sobie wysokie poparcie Franków, że mógł dokończyć podbój Bizancjum. Sekret sukcesu Wenecji polegał na tym, że powierzyła ona władzę administracyjną ze wszystkimi jej pułapkami frankijskim rycerzom Imperium Krzyżowego, podczas gdy sama zachowała w rękach władzę gospodarczą. Oślepiło to całkowicie Franków, którzy nadal byli raczej niedoświadczeni w sztuce dyplomacji. To, co w zasadzie mówili Frankom Wenecjanie, sprowadza się do tego. Wy zajmiecie się obroną Konstantynopola, my zaopatrujemy was w jedzenie i inne zapasy. Zostawiamy wam ląd, a sami zajmiemy jedynie bezwartościowe wyspy. Wy zajmujecie się chwalebnym prowadzeniem wojen i utrzymujecie się z podatków zbieranych od Greków. My z naszej strony będziemy dla was pracować, yy, opływać morza w, na, w waszym imieniu i zmierzać się z niebezpieczeństwami handlu. Te, ta wspaniałomyślność, doceniana bardzo przez franci-, frankijskich rycerzy, którzy poza sztuką wojny nie rozumieli za wiele, pozwoliła Wenecjanom na zgromadzenie ogromnych fortun i całkowite podporządkowanie sobie łacińskich władców Konstantynopola. Genueńczycy i Pizańczycy nie dali się jednak nabrać na pokaz weneckiej bezinteresowności, szczególnie że wenecka eskadra uniemożliwiła im zatrzymanie się w porcie w Konstantynopolu i prowadzenie tam handlu. Weneckie galery zablokowały również wszystkie porty nad Morzem Czarnym i patrolowały Lewant. Proszę Państwa, na, na, na podstawie tego tylko fragmentu można napisać ze trzy fantastyczne zupełnie powieści. Jak ktoś ma y, talent y, i wyobraźnię. Tylko na podstawie tego, co przed chwilą przeczytałem.
Pozostali włoscy kupcy w złości zwrócili się ku otwartemu piractwu i spiskowali razem z Grekami, którzy nienawidzili Wenecjan za zniszczenie ich państwa. Genueńczycy, pozbawieni swoich szlaków handlowych, zaatakowali flotę wenecką na pełnym morzu. Ponieśli jednak tak sromotną porażkę, że trwający pół wieku pokój ledwo wystarczył im na odbudowanie marynarki. Wenecjanie mieli wszystkie karty atutowe, a asem były ich związki z Tatarami. Egipt, zmęczony już niekończącymi się waśniami z Europą, zamknął swoje porty dla zachodnich kupców, w związku z czym handel wschodnimi przyprawami, rękodziełem i kamieniami szlachetnymi stał się trudny i nieopłacalny. Jednak Tatarzy, którzy kontrolowali teraz wschód, widzieli, że płynąc w górę Donu, statki mogły zbliżyć się do Wołgi, która wpływała do Morza Kaspijskiego, jako że weneckie galery przypływały już do Tany, dzisiejszego miasta Azow. Jedyne, co wystarczyło zrobić, by złączyć wschód i zachód jednym nieprzerwanym i w części żeglownym szlakiem handlowym, to połączyć ten niewielki dystans między Wołgą a północnym krańcem Morza Azowskiego. Nie było to dla Tatarów problemem i wkrótce orientalne towary z Samarkandy zaczęły płynąć do Europy przez Morze Kaspijskie, Wołgę i wenecką, wenecką faktorię w Tanie. To wręcz zapiera dech ten fragment. Wenecka faktoria w Tanie, a ludzie się dziwią, rozmaici entuzjaści publicystyki historycznej, że istniały genueńskie kolonie na Krymie, tak? Tam Wenecjanie przejmowali towary przewiezione przez środkowoazjatyckich muzułmanów, którzy następnie obła- obładowywali się szkłem weneckim, srebrną biżuterią z Tesalii i tkaninami z zachodniej Europy, na które panował w azjatyckich bazarach wielki popyt. Jedynym zagrożeniem dla całkowitego zmonopolizowania handlu przez Wenecjan był wiekowy, łączący północ z południem szlak handlowy prowadzący nad Bałtyk, kontrolowany z ruskiego miasta Kijowa. Kupcy kijowscy i greccy handlarze z Konstantynopola ze swoimi kontaktami w całej Europie i na Bliskim Wschodzie byli rywalami, a Wenecja nie mogła tolerować żadnej konkurencji zagrażającej nowemu szlakowi. Kijów, potężny i prosperujący, musiał zostać wyeliminowany. Istnieją przekonujące dowody na to, że Wenecja użyła armii mongolskiej, żeby osiągnąć ten cel. Wiosną tysiąc dwieście trzydziestego ósmego roku, po niesamowitych sukcesach odniesionych przez Batu-chana w jego skierowanej na zachód kampanii przeciw Rusi, w której zdobył miasta Gorodiec, Perejesław, Rostów, Jarosław, Wołkokamsk i Twer, nastąpił niewyjaśniony zwrot w kierunku przemarszu jego wojsk. Zamiast korzystać ze zwycięstwa na zachodzie, Batu gwałtownie skręcił na południe. W tym czasie jego osobisty posłaniec prowadził tajemnicze negocjacje z weneckim konsulem na Krymie. Na Krymie. Zaowocowały one zaskakującym przeniesieniem tatarskiego centrum dowodzenia z nad środkowej Wołgi nad Don, zabezpieczając połączenie między obydwoma rzekami i zagrażając Kijowowi. W ciągu następnych osiemnastu miesięcy Kijów został całkowicie zniszczony.
Tatarskie okrucieństwo było tak wielkie, że w mieście dosłownie nie zostało nic. Przestało ono istnieć jako centrum handlowe i kulturalne. Żadne inne ruskie miasto nie zostało tak bezwzględnie razem z mieszkańcami zmiecione z powierzchni ziemi. Siedem lat później papieski legat nazwiskiem Carpini, wracając ze swojej podróży do Karakorum, zatrzymał się na ruinach Kijowa. Zauważył on, że w niewielu domach, które nadal stały, mieszkało kilku włoskich kupców. Trzech z nich, Manuel Veneticus, Jacobus Venerius i Nicolaus Pisanus, było Wenecjanami. Wenecja miała teraz monopol handlowy na szlak ze wschodu na zachód, Morze Czarne i Morze Śródziemne. A kijowski rywal był teraz jedynie kopcem sczerniałych ruin. Wiele mówiącym jest fakt, że położona na Krymie włoska kolonia Soldaja, która znalazła się pod okupacją mongolską mniej więcej wtedy co Kijów, w ogóle nie doświadczyła zniszczeń, została jedynie zmuszona do płacenia niewielkiego rocznego trybutu. Najbardziej złowrogim, ale też najbardziej lukratywnym aspektem kooperacji mongolsko-weneckiej było wznowienie dawnego handlu niewolnikami między Europą a Bliskim Wschodem. Weneckie galery zaczęły przewozić w masowych ilościach młodych, zakupionych od Tatarów kipczackich niewolników, którzy łapali ich na równinach między Wołgą a Donem. Wenecjanie sprzedawali ich do Egiptu jako rekrutów, zasilając tym samym wojska przeciwników krzyżowców świeżymi żołnierzami. Ci niegdysiejsi niewolnicy, znani jako mamelucy, w końcu stali się podstawą egipskiej armii, a jeden z nich, Baibars, został sułtanem tego państwa. Pierwsze wysyłki rozpoczęły się we wczesnych latach dwudziestych trzynastego wieku, kiedy hordy Czyngis-chana zajęły Kaukaz i Transoksanię, ale po inwazji na wschodnią Europę w latach trzydziestych liczba niewolników sprzedawanych przez Wenecjan na targu w Kairze zwiększyła się ponad dwukrotnie. Mongołowie używali swojego systemu podatkowego tak, by zapewnić sobie duże zapasy niewolników. Na okupowanej Rusi na przykład, jak zauważył naoczny świadek, zakonnik Piano de Carpine, poborcy podatkowi Batuchana zabierali na początku z każdego domostwa jedno dziecko z trzech, a także wszystkich mężczyzn nie będących w związku małżeńskim. Zabierano także na sprzedaż bez zbędnych ceregieli stare panny i wszystkich żebraków. Pozostałą ludność liczono i nakładano na nią następujący pogłówny i rokroczny trybut. Skóra białego niedźwiedzia albo z czarnego sobola, albo jednego czarnego bobra, jedna skórka z tchórza lub z czarnego lisa. Ponieważ podatek ten nakładano bez względu na wiek, dostępność skór albo pozycję finansową, wielu ludzi po prostu nie było w stanie go zapłacić. Ci, którym się to do ustalonej daty nie udało, byli bezzwłocznie zabierani przez poborców podatkowych do Tatarów, którzy robili z nich niewolników i sprzedawali Wenecjanom albo Genueńczykom. Dzięki zmianom w układzie sił na Bliskim Wschodzie W drugiej połowie stulecia Genueńczycy rzucili wyzwanie Wenecjanom. Rozpoczęła się otwarta wojna. Jednym ze skutków tych zdarzeń była redystrybucja rynków i przejęcie przez Genuę części handlu niewolnikami. Zapiski notariuszy z położonej na Krymie Kaffy dają nam wgląd w to, kim byli ludzie zajmujący się hanieb, tym haniebnym przedsięwzięciem. Wśród głównych handlarzy znajdujemy między innymi weneckich braci Giacomo i Michele Rainero, a także człowieka nazwiskiem Pasquale Venier. Ówczesne źródła arabskie rysują przed nami szerszą perspektywę skali handlu niewolnikami, od których zależał wynik niepokojów wewnętrznych w Egipcie i walk z krzyżowcami. Na przykład sułtan Kalawun miał zakupić dwanaście tysięcy wschodnioeuropejskich i kaukaskich niewolników od hord Batuhana, podobnie jak jego syn An-Nazir. Według arabskiego pisarza Ibn Hadżara An-Nazir wypłacił weneckim kupcom czterdzieści siedem tysięcy dinarów w srebrze za ich ludzki towar na przestrzeni kilku lat. Kronikarz Ibn Iyas zapisał, że kiedy Mameluk Saragantusz został emirem, sam jeden zakupił ośmiuset niewolników, a Emil Jalbek trzy tysiące. Oprócz młodych mężczyzn skierowanych do wojska rozwijał się również handel chrześcijańskimi niewolnicami. Według Al-Markiziego w domach egipskich urzędników, nawet tych niezwiązanych z rządzącą mamelucką elitą, mieszkały setki kobiet ze wschodniej Europy. Sam sułtan Kalawun posiadał ich tysiąc dwieście. Na dalekich krańcach Górnego Egiptu, niewyróżniający się raczej szejk nomada Al-Migdam ibn Shamas był w posiadaniu, jak twierdził Ibn Hajar, czterystu niewolników, pokazując tym samym zasięg dystrybucji mongolskich więźniów przywiezionych do Egiptu przez włoskich kupców. Zarówno weneccy, jak i genueńscy kupcy, szczególnie ci z miasta Soldaja, które stało się głównym centrum handlu ludźmi schwytanymi przez Mongołów, stawali się dzięki swojemu makabrycznemu procederowi coraz bogatsi. W uznaniu ich zasług w budowie armii mameluckiej sułtani Egiptu zwolnili ich z płacenia podatków i ceł nie tylko od przewozu i handlu niewolnikami, ale też od dóbr, którymi napełniali swoje galery w drodze powrotnej. Aby pobudzić aktywność handlową, podobne przywileje przyznali im Mongołowie w kontrolowanych przez siebie portach, jak pisze arabski pisarz Ibn Tagribardi. Wypełniwszy swoje skarbce po brzegi, Wenecjanie zaczęli działać jako bankierzy zarówno dla mongolskich chanów, jak i egipskich sułtanów, wzmacniając jeszcze bardziej połączenia handlowe między Wołgą a Nilem. To, jak bogaci byli ci trzynastowieczni handlarze niewolnikami, możemy zobaczyć, jeśli spojrzymy na pojedynczy incydent, który zdarzył się na Krymie. W przypływie złości wysoko postawiony mongolski urzędnik zadźgał na śmierć Genueńczyka nazwiskiem Sakran. Zamordowany kupiec miał przy sobie sześćdziesiąt tysięcy dinarów w srebrze, sumę przekraczającą znacznie roczne wydatki niektórych władców, a na swoich statkach trzymał cukier i przyprawy warte czterdzieści tysięcy dinarów, aby zapłacić nimi za niewolników, których chciał załadować na statki w powrotną podróż do Egiptu. Pomimo tego, że incydent zakończył się odpisaniem stu tysięcy dinarów handel niewolnikami kwitł nadal. Użycie przez Wenecjan armii mongolskiej do likwidacji rywali handlowych, ich uczestnictwo w handlu niewolnikami i kolaboracja wywiadowcza z azjatyckimi wat- watażkami nastawionymi na podbój Europy nasuwają nam pytanie, czy oskarżenie o bycie zdrajcą chrześcijaństwa wymierzone przeciwko Anglik- Anglikowi nie było bardziej zasadne w przypadku Doży Cianiego albo Doży Sanudo, którzy we włoskiej historiografii zapamiętani są jako honorowi budowniczowie imperium. Proszę Państwa, no cóż ja mogę rzec? Przedziwne jest to, że tak zwana literatura popularna, na której się wychowują całe roczniki ludzi fascynujących się historią i potem przechodzących na inny etap, czyli takiego poważniejszego zainteresowania się historią, omija jakoś ten moment i nie przyjmuje do wiadomości tych informacji. Przedziwne jest to, że pisarze zajmujący się takim opisywactwem historii nie realizują się w tym formacie. On jest yy, no, bardzo atrakcyjny literacko, natomiast no, jest też przerażający. Yy, I myślę, że nikt nie jest gotowy na to, żeby się za taki opis zabrać. Może ja kiedyś spróbuję, ale już sobie tyle rzeczy zaplanowałem, że raczej mi się to chyba nie uda. Proszę Państwa, no, jest tutaj całkowite i jawne wskazanie, jak wygląda i jakimi drogami dokonuje się przejęcie władzy. Tak? W opisie, w opisie sposobu, w jaki Wenecjanie zarządzali podbitym Bizancjum, tak? Zostawiając kompletnie ogłupiałym rycerzom frankijskim to, co było najmniej warte, czyli i najbardziej kłopotliwe, czyli sprawy rozgrywające się na lądzie, czyli postawiono ich sam na sam z podbitym narodem greckim, <laughs> który ich nienawidził z całego serca i w końcu doprowadził do tego, że Bizancjum odzyskało Konstantynopol i Grecy znowu zaczęli w nim rządzić. Już nie z takim rozmachem jak wcześniej. Proszę Państwa, Wenecjanie sobie poradzili, no przeżywali potem swój kryzys, który po upadku i wycofaniu się Mongołów z Europy, kiedy przewagę zyskała Genua. Ale y, mamy tutaj podręcznikowy przykład, jak banki i ekonomia decydują o tym, y, kto sprawuje władzę i gdzie są rzeczywiste klucze y, do tej władzy. Cóż mogę jeszcze dodać, proszę Państwa? No, y, jako wydawca y, mogę sobie tylko pogratulować intuicji i tego, jak y, W jak właściwym kierunku podążają moje myśli. Przypomnę, że oprócz tej książki wydaliśmy jeszcze trzy książki na temat najazdu mongolskiego. Jedną książkę na temat obecności Anglików na Rusi i na Węgrzech. Ja tak wysnuwam te sugestie w, w kierunku czytelników, ale ma, marnie mi to idzie, bo nikt zdaje się nie rozumieć, tak? Mamy tutaj Anglika, który jest obecny na Rusi w wojnie w armii Czyngis-chana. Mamy tutaj następców dzieci króla Edmunda Żelaznobokiego, które są w Kijowie. I cała ta łączność pomiędzy Wschodem i Zachodem odbywa się według określonych zasad, które są niezmienne przez cały czas. I jak ja teraz mówię, że król Karol i jego kokieteria wobec islamu no nie jest przypadkowa, ale mieści się w pewnej tradycji, <laughs> której pośrednikiem są Wenecjanie, no to lepiej mi uwierzcie, no, co ja mogę powiedzieć więcej. Proszę Państwa, te wszystkie rzeczy się ze sobą splatają, są niezwykle fascynujące, ale, ale są nieobecne w formatach popkulturowych, a przez to całkowicie niewidoczne. A to znaczy z kolei, że te formaty popkulturowe są preparowane w taki sposób, żebyśmy czasem nie dostrzegli rzeczy istotnych. I ja niestety nie potrafię już nic więcej, bardziej wyraźnie powiedzieć w tej kwestii. Sprawy weneckie są całkowicie ukryte. Nikt ich nie rozumie. No, a to jest klucz do wszystkiego, także do historii naszego kraju, całkowicie spustoszonego przez Mongołów w kilku najazdach, a następnie całkowicie podporządkowanego bankom weneckim przez długi czas, czego też nie rozumiemy. I jak to kiedyś powiedział nasz kolega Rafał, który składał książkę Okraina Królestwa Polskiego i czytał te wszystkie teksty i napisał wspaniały wstęp do tej książki, czym była Rzeczpospolita, patrząc na to z perspektywy weneckiej? No, była próbą ochrony resztówki po Pax Mongolica, po Imperium Mongolskim. To jest wstrząsające i uwodzicielskie. Dziękujemy Rafałowi za to, że taką myśl sformułował. Nie doczekamy się, proszę Państwa, popularyzacji tych zjawisk i nie doczekamy się obecności tej prawdy udokumentowanej w licznych źródłach w świadomości powszechnej. Ona będzie wypierana, więc tym bardziej trzeba zamówić te książki, książki, dopóki jeszcze one są, a jest ich już naprawdę niewiele. No, na dzisiaj to tyle, proszę Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce y, wspomóc nasz kanał, y, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że y, promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. Y, No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Y, jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.